Lalka. Czyta Dominika Synowiec. Na jednym z paryskich dworców Suzin oczekuje przyjazdu Wokulskiego. W wolnym czasie główny bohater zwiedza miasto, jednocześnie kontemplując nad własnym życiem. Zaczyna dostrzegać, że nie jest potrzebny Izabeli oraz innym ludziom z arystokracji, ponieważ zależy im tylko i wyłącznie na jego pieniądzach. Do kupca przybywają różni ludzie, którzy chcą wyłudzić od niego pieniądze. Pewnego dnia przychodzi do niego profesor Geist, który uznawany jest za naukowca szaleńca. Wokulski jest zafascynowany osobowością Geista. Wspólnie udają się do pracowni profesora, gdzie ten pokazuje Wokulskiemu metal lżejszy od powietrza. Stanisław rozważa pozostanie w Paryżu i podjęcie współpracy z profesorem nad pracą naukową. Otrzymuje jednak list od prezesowej Zasławskiej, a w nim zaproszenie do jej posiadłości w Zasławku. Prezesowa nie omieszkała wspomnieć, że Izabela również będzie jej gościem. Stanisław postanawia wrócić do kraju. Podczas przyjęcia w Zasławku goście spacerują, dyskutują i odbywają wycieczki konne. Wokulski stwierdza, że posiadłość jest prowadzona przez prezesową nienagannie i może być wzorem dla innych. Co więcej, dostrzega, że kobiety arystokratki wolą próżniaków i kobieciarzy, aniżeli romantycznych i poważnych mężczyzn. Zasławska, która ceni Wokulskiego, postanawia zaaranżować jego spotkanie z Izabelą. Kiedy Łęcka przybywa do Zasławka, zauważa, że wszystkie obecne tam panie wydają się być zachwycone osobą Stanisława. Panna Izabela również zaczyna dostrzegać jego atrakcyjność. Natomiast Wokulski, widząc kobietę, ponownie ulega jej urokowi. Goście udają się na grzybobranie. Wokulski nie odstępuje Izabeli na krok, chcąc wyjawić swe uczucia wobec niej. Kiedy zaczyna coś delikatnie sugerować, Łęcka daje mu do zrozumienia, że nie pozostaje obojętna na jego starania. Uszczęśliwiony Wokulski przedłuża swój pobyt w Zasławku o kolejne dni. Na prośbę prezesowej zabiera Izabelę na ruiny zamku. Tam swój nagrobek ma stryj Wokulskiego, w którym podkochiwała się pani Zasławska. W pewnym momencie Łęcka daje Wokulskiemu nadzieję na wspólną przyszłość. Po powrocie głównego bohatera do Warszawy dowiadujemy się, że baronowa Krzeszowska chce odkupić kamienicę Wokulskiego. Rzecki natomiast zaprzyjaźnił się z panią Heleną Stawską i skrycie liczy na to, że jego przyjaciel poślubi ją, rezygnując z małżeństwa z Łęcką. W środowisku kupców pojawiają się pierwsze plotki, iż Wokulski chce sprzedać sklep, ponieważ nie zajmuje się już interesami, a jedynie zalotami wobec Łęckiej. Główny bohater otrzymuje anonimowy list, w którym ktoś sugeruje romans Stawskiej z Rzeckim. Stanisław domyśla się, że autorką listu jest Krzeszowska.
Baronowa wciąż podejmuje próby odkupienia kamienicy. Ostatecznie Wokulski godzi się na jej sprzedaż za cenę 100 000 rubli. Baronowa podwyższa cenę czynszów oraz wyrzuca na ulicę niepłacących studentów. Wytacza również proces pani Stawskiej, oskarżając ją o kradzież lalki, należącej do jej zmarłej córeczki. W trakcie trwania rozprawy Wokulski udowadnia, że lalka została zakupiona w jego sklepie, przez co Krzeszowska przegrywa proces. Ignacy w dalszym ciągu pragnie wyswatać Wokulskiego ze Stawską. Natomiast Izabela Łęcka, kierowana majętnością Wokulskiego, postanawia wyjść za niego za mąż. Jednak mimo wszystko dalej nie traktuje Wokulskiego jako partnera życiowego, a jedynie jako sługę, który będzie dostarczał środków finansowych do spełnienia jej zachcianek. Stanisław, obserwując pannę, zaczyna zastanawiać się nad słusznością swych uczuć wobec niej. W rozmowie z doktorem Szumanem Rzecki dochodzi do wniosku, że życie Wokulskiego podąża w bardzo złym kierunku. W czasie postu do Warszawy przyjeżdża skrzypek Molinari. Łęcka jest nim zachwycona, dlatego namawia Wokulskiego, aby zapoznał ją ze sławnym skrzypkiem. Kupiec spełnia prośbę Izabeli. Nakłania Molinariego do zagrania dobroczynnego koncertu, podczas którego Izabela jest wpatrzona tylko w artystę, przez co Stanisław czuje się przygnębiony. Niespodziewanie Wokulski postanawia sprzedać sklep Żydowi Szlangbaumowi. Nie pozostawia jednak losów wiernych subiektów w rękach bożych. Zabezpiecza ich finansowo. Jest uradowany narzeczeństwem z Łęcką, dlatego chce uszczęśliwiać innych. Zabezpiecza też finansowo panią Stawską oraz opłaca wesele Węgiełka, który żeni się z Marianną. Pod wpływem zafascynowania Izabelą nie bierze nawet udziału w pogrzebie prezesowej Zasławskiej. Nagle Izabela dostaje list od chorej ciotki z Krakowa. Licząc, że ta pozostawi jej coś w spadku, wybiera się do niej wraz z ojcem i Stanisławem. Tym samym pociągiem jedzie także Kazimierz Starski, a Izabela zaprasza go do wspólnego przedziału. Stanisław jest świadkiem flirtu między ich dwojgiem. Kochankowie rozmawiają po angielsku, myśląc, że Wokulski nic nie zrozumie. Okazuje się, że podczas jakichś miłosnych igraszek Izabela zgubiła wisiorek z metalem Geista, podarowany jej przez narzeczonego. Na kolejnej stacji Wokulski wysiada, wcześniej informując Izabelę, że nauczył się angielskiego i zrozumiał całą ich rozmowę. Stanisław pod wpływem emocji pragnie popełnić samobójstwo. Kładzie się więc na torach kolejowych. Ratuje go jednak Kacper Wysocki, któremu Wokulski zorganizował swego czasu powrót do Skierniewic. Rzecki nie może dojść do porozumienia z nowym właścicielem sklepu oraz trochę podupada na zdrowiu. Dlatego decyduje się wyjechać na wieś. Wsiada do pociągu, jednak zanim pojazd rusza, Rzecki rezygnuje i wysiada. Od doktora Szumana dowiaduje się o zerwaniu zaręczyn Wokulskiego. Stanisław nie potrafi się na niczym skupić i nie czuje, aby na czymkolwiek mu zależało. Odsuwa się od wszystkich i popada w depresję.
Węgiełek informuje go o rozstaniu barona Dalskiego z Eweliną, ponieważ wdała się ona w romans ze Starskim. Rzecki dalej chce zeswatać Wokulskiego ze Stawską, ale Stanisław informuje go, że postanawia wyjechać do Moskwy. Po tej rozmowie sprzedaje swój dobytek i opuszcza Warszawę. Ostatni rozdział stanowią próby ustalenia, jak potoczyły się losy Wokulskiego. Informacje, które otrzymuje od ludzi Rzecki, są sprzeczne. Podobno Stanisław wybiera się do Ameryki. Niespodziewanie Julian Ochocki informuje o śmierci Tomasza Łęckiego oraz o tym, że ostatni kandydat do ręki Izabeli, marszałek, również zrezygnował z małżeństwa z panną, więc sama Łęcka postanawia wstąpić do klasztoru. W dniu 1 października adwokat Wokulskiego przekazuje Rzeckiemu jego testament, z którego wynika, że największą sumę pieniędzy, czyli 140 tysięcy rubli, ofiarowuje on Ochockiemu, żeby ten mógł je przeznaczyć na badania naukowe. W zapisie majątku Wokulski uwzględnił także Rzeckiego, ofiarowując mu 25 tysięcy rubli, 20 tysięcy pannie Stawskiej oraz 500 rubli podzielił między swoich podopiecznych. Po pewnym czasie Rzecki czyta list od Węgiełka, który był zaadresowany do Wokulskiego. Rzemieślnik pisze, że ktoś wysadził ruiny zamku w Zasławiu. Jakiś czas później dochodzą plotki, że sprawcą wysadzenia ruin był sam Wokulski, popełniając jednocześnie samobójstwo. Niedługo po tej wiadomości Ignacy Rzecki umiera na zawał serca. Chcesz mieć wszystkie streszczenia lektur, epoki oraz motywy literackie w swojej kieszeni? Pobierz aplikację Lekturowo. Jesteś maturzystą? Dołącz do naszej grupy na Facebooku. Linki w opisie filmu.